Witajcie, kochane dzieciaki.
Cześć!
Mam nadzieję, że wakacje macie pięknie zaplanowane. Startujemy w czas odpoczynku. I dzisiaj ciocia Malwa ma bardzo fajny pomysł na przyszłość dotyczący przeszłości, czyli coś, co już zrobiliśmy, ale niektóre dzieci o tym nie wiedzą.
No właśnie.
Malwinko, co to za pomysł?
To jest taki pomysł wspaniały, wakacyjny, ale z drugiej strony jest naprawdę niesamowity, czyli to jest, że możemy sobie przypomnieć, ja nie powiem nawet szczerze, nie pamiętam, kiedy to było.
Bardzo dawno temu.
Chyba dawno, dawno temu.
<laughs> Bardzo, bardzo, bardzo dawno.
To jest taki super pomysł na super okulary na słońce.
Na słońce. <gasps> Czyli to były okulary nie przeciwsłoneczne, tylko na słońce.
Ja pamiętam, że one były słoneczne.
A, słoneczne, to jeszcze lepiej.
Tak, słoneczne były nawet kształtem jako słoneczka takie. I właśnie w ogóle jest super przypominać sobie rzeczy, które kiedyś się robiło albo które kiedyś były i wykorzystywać jeszcze raz. Może łatwiej będzie to zrobić, może lepiej. I to wydaje mi się, że jest coś super. Ja czasami też sobie jak coś rysowałam, czy coś robiłam, czy coś lepiłam, to później do tego wracałam i to już wychodziło lepiej.
No właśnie, poza tym jest dużo dzieci, które tego nie robiły z nami.
A właśnie.
Więc chcemy Was dzisiaj zachęcić do zrobienia okularów słonecznych.
Mhm.
A Malwinko, czy Ty wiesz, że jest jeden błogosławiony? Ja tu mam taką książkę skrytą, który mówił właśnie o tym, że można mieć okulary wiary.
Mhm. Ja z okularami to kojarzę tylko pana Hilarego, ale to chyba nie ten, prawda?
<laughs> Nie.
<laughs>
Zobaczcie, kochane dzieciaki, jest taki błogosławiony Edmund Bojanowski.
A, Edmund. Tak jest.
No właśnie, on sam nosił takie prawdziwe okulary, ale mówił też o okularach wiary.
Mhm.
Przeczytam wam fragment, jak on to rozumiał.
Mhm.
On mówił tak. Przez okulary wiary lepiej widać Boże dary, których jedni to mają bez miary, a inni mają tylko puste ręce. Dlatego, jeśli ktoś ma czegoś więcej, niech patrzy, kogo mu pokaże serce, by się z nim podzielić jak święty Mikołaj, jak Bóg dzieli się sobą we wszystkich kościołach.
Wow, pięknie.
Czy ty coś pamiętasz o tym błogosławionym?
Ja pamiętam, że on bardzo kochał dzieci w ogóle to, więc był chyba taki święty, który naprawdę dla dzieci robił bardzo wiele i pomagał też tym takim najuboższym, prawda, dzieciom.
Bardzo. Najuboższym. On też żył w czasach pandemii innej niż myśmy doświadczyli, ale chodził po wioseczkach i zbierał najbiedniejsze dzieci, tam gdzie nie było mamy ani taty, i nawet całe życie swoje poświęcił dla dzieci, zakładając zakon służebniczek.
Mhm. Mhm.
My dobrze znamy te siostry, one są u nas w Łodzi obok naszego sanktuarium.
Mhm.
Myślę, Malwinko, że zaprosimy za chwilkę dzieci do zrobienia okularów słonecznych. Niech one też będą okularami wiary, a ja Wam zaśpiewam krótką piosenkę, właśnie przesłanie od Edmunda.
Mhm.
Włóż okulary wiary, to nie są żadne czary, to miłość i moc, wiara i nadzieja, które Jezus daje nam. Spróbujcie ze mną. Włóż okulary wiary, to nie są żadne czary. To nie są żadne czary, to miłość i moc. To miłość i moc, wiara i nadzieja, które Jezus daje nam. Zapraszamy dzieci do zrobienia okularów słonecznych. Pamiętajcie o lajkowaniu.
Mhm.
Mocno Was ściskamy i na koniec odcinka, jak zawsze, pomodlimy się dzisiaj o wiarę.
Bo to są okulary przeciwsłoneczne, a może zrobić okulary słoneczne?
No właśnie. Ale to takie, że one będą jak słoneczko?
No, chyba tak. Ja nawet powiem ci, ja nawet mogę ci pokazać takie okulary.
A ty umiesz takie okulary zrobić? O ja cię, to ja muszę założyć okulary, które nie są słoneczne, ale są takie bardzo ostre, bo ja nic...
O, zobacz.
Ja cię.
Co ty myślisz o takich okularach słonecznych?
No ja jestem urzeczona. Jestem urzeczona absolutnie. One mi trochę przypominają twoje włosy, bo też są takie okrągłe i pogodne. A wy co myślicie, dzieciaki?
Chyba wydaje mi się, że takie okulary słoneczne będą idealne na nasz bal.
Ekstra są. Ale skąd ty wziąłeś takie okulary? Bo ja, żeby zamówić okulary, to muszę iść do optyka i muszę oprawki wybrać. A ty skąd masz takie okulary?
No ja po prostu miałam rolkę od papieru toaletowego. <laughs>
To znaczy, no dobra, ja też mam rolkę od papieru toaletowego, ale mogłam z niej co najwyżej lornetkę sobie <laughs> zrobić. A jak zrobić z niej okulary?
No to mogę zaraz pokazać.
Fantastycznie, to ja chcę to zobaczyć, bo ja chcę mieć takie okulary.
No więc właśnie, bierzemy tą rolkę od papieru, nożyczki i po prostu rozcinamy
Mhm. Tak. Ale tak po prostu brutalnie do końca?
po prostu brutalnie do końca.
Dobrze. Mhm.
Tadam. Mamy, tak?
Okej. No mamy.
Mamy, rozcięte.
Mamy. Mhm.
Wycinamy takie dwa cienkie paseczki, jakie chcemy właśnie o takiej szerokości, jak tutaj mamy tą obramówkę tego.
Czyli ramkę, tak?
Tak, tak.
Jaką, a, oprawkę, okej.
Oprawkę, tak.
Mhm.
Czyli tniemy właśnie dwa takie mniej więcej takiej samej grubości, bo jak mamy to rozcięte, to nam jest wtedy łatwiej ciąć.
No dobra. Dobrze. Mhm. Ale numer.
Nie?
Nikt mnie nie pozna, jak będę jechać w takich okularach samochodem. <laughs> Naprawdę.
No.
Myślę, że...
O. Czyli mamy dwa takie paseczki.
Mhm. No dobra, to jak od paseczków przejść dalej, słuchaj, bo to jest...
Więc teraz najlepiej je okleić żółtym papierem.
A.
Że jak już robimy je całe słoneczne, to właśnie bierzemy żółtą kartkę.
Mhm.
Chyba jak ktoś nie ma, to może wziąć białą albo pokolorować ją.
Dobra. Tak, i pokolorować, no.
Tak, oczywiście to no my chcemy tutaj właśnie, żeby one były takie słoneczne, żółte,
Tak. Bo one muszą nam słońce przynieść do domu.
więc sobie patrzymy, jaki to jest rozmiar takiego paseczka i wycinamy
Mm.
Dobra. Czyli wystarczy tak odrysować ołówkiem tylko?
Albo można na przykład złożyć, wtedy będzie łatwiej, prawda?
O, tak, chyba tak. Czekaj, ja spróbuję złożyć.
Żeby wyciąć.
Tak patrzę, co ty robisz.
Żeby był taki mniej więcej paseczek, prawda?
Okej. Mhm, dobrze. I zaginamy. A ty wiesz, że słońce to jest po angielsku sun?
Sun?
Sun, to jak się mówi, to od razu człowiek się tak prawie uśmiecha aż do tego słowa sun.
Takie ładne. Sun.
I będziemy mieć sunny glasses, nie sunglasses, bo to są przeciwsłoneczne, tylko będziemy mieć sunny glasses, czyli takie właśnie słoneczne.
Aha. Słoneczne.
Mhm.
<clears throat> Czyli okulary to są glasses.
Dobra. Glasses, glasses, tak, tak. Tak samo zresztą, słuchajcie, są szklanki i szyby. Glasses. No i co, jak już mamy ten pasek, to...
To po prostu przyklejamy go. I z jednej, i z drugiej strony, bo wtedy też może być ładniej.
Aha. Rozumiem. Czyli tak trzeba dokładnie go obkleić, te kawałki. No dobra, a ja jeszcze nie wycięłam. Poczekaj, czekaj. O.
One wcale nie muszą być takie idealne.
Właśnie, one muszą być chyba wesołe po prostu.
Tak, więc będą żółte.
Dobra. Mhm. Żółty, czyli yellow będą. Mhm.
Mi nie starczyło, więc dokleję sobie jeszcze kawałek, no nie?
Tak. Czyli można sobie tam dociąć, jeszcze coś dokleić, dobra.
Tak. I jedne, i drugie właśnie.
Jeszcze... Właśnie jeszcze nie wiem, czy mi starczyło. Zaraz zobaczymy. Okej. O, tak, jeszcze klej trzeba z dobrej strony odkręcić i będzie super.
Dobrze.
Okej.
Czyli oklejamy te nasze paseczki.
Kleimy, kleimy.
Klej to był stick, tak?
Mhm. Glue.
Glue, a stick to było kleić, no właśnie, ale blisko byłam.
To było kleić. Bardzo, ale fantastyczne skojarzenie. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Właśnie, tak. I teraz drugi paseczek oklejam.
Mhm. Dobra.
Drugi oklejam.
Słuchajcie, dzieci, nie wiem jak wy, my tak z ciocią Malwą rozmawiałyśmy tutaj chwilę wcześniej, że nam się już kleje kończą w ogóle w domach.
Tak.
Musimy jakieś hurtowe zamówienie zrobić.
Trzeba jechać chyba gdzieś do sklepu.
No, albo tak.
Czyli ja jeszcze muszę wyciąć jeszcze jeden, bo mi nie starczyło.
Aha, bo jeszcze musisz dokleić tam, tak? No ja właśnie chyba też będę musiała zaraz dokleić.
Bo jeszcze drugi został pasek.
Zobaczymy. Tak, no właśnie. Ale ekstra. Nigdy nie sądziłam, że zrobię sobie sama okulary. To jest niesamowite. Nie wiem jak wy, czy ktoś z was już kiedyś robił sobie okulary, ale ciocia Malwa to ma.
No. Jeszcze okulary słoneczne.
No właśnie, takie pomysły ekstra. Słoneczne. Sunny glasses. Dobra, ja mam jeden oklejony, to biorę się szybko za drugi.
To możesz oklejać drugi.
Tak.
Ja już mam tutaj. No i to są, można je troszkę dociąć, żeby były równiejsze.
Mhm.
To właśnie.
Dobrze. Okej.
O.
Ale fajne będą.
Dobrze. O!
Ja tu nic nie będę przeszkadzać. Nie, nie, nie.
Nie, nie, wiesz.
Ja tylko po prostu...
Przymierz sobie. Zobacz, czy ci...
Ale mi pasują.
No właśnie, miałam powiedzieć, jak tobie pasują do sweterka dzisiaj.
Dzisiaj jesteś idealnie ubrana do tych okularów.
Czyli to będą dla mnie?
Tak.
Jakie fajne są te ciocie. Nie dość, że zrobią girlandy dla mnie i dla kapelmistrzów, to jeszcze dla mnie zrobiły okulary.
No. Okulary.
Jesteście kochane, naprawdę.
No proszę bardzo, to widzisz, specjalnie dla ciebie, takie idealne pod twój sweterek.
Cudowne.
Tak. I one są takie, te okulary, że po prostu na każdego pasują i nawet jeżeli masz jakąś wadę różną, to one są,
Idealne. Dobre.
Tak, tak, nakłada się chyba na swoje.
nakładasz na swoje chyba wtedy.
Ja będę testować różne rozwiązania.
Maksiu mnie drapie. On chyba chce. Chodź, no chodź.
Chcę założyć te okulary?
Chodź. No chodź, Maksiu. Czekaj, no zobaczmy.
Myślisz, że on chce założyć?
No nie wiem, czy ty będziesz zadowolony, Maksiu. Poczekaj, tutaj dzieciom pokaż, no. I co?
I co?
Nie wiesz, dlaczego on nie chce?
Mhm.
Bo on ma w sobie tyle radości, że on mógłby obdzielać.
A.
Tak, Maksiu?
Mhm.
On jest jak takie małe słoneczko.
Pomachaj łapką dzieciom. O, widzicie, <laughs> pomachał. O, jak ty umiesz, już coraz więcej się uczysz.
Fantastycznie.
Chyba był na kursie machania łapką.
Mhm.
Zdecydowanie. To co ja mam dalej, słuchaj,
Dobrze, to nie będziemy przeszkadzać, chodź.
Zrobić.
zrobić, Malwinka, z tymi takimi obklejonymi już?
Tak, musimy teraz zrobić, tak jak mamy w tych okularach, nasze promyczki.
Mhm.
Czyli wycinamy jeszcze na przykład, nie wiem, może 3 albo 4 takie cieniutkie paseczki też.
Aha. Dobra. Na grubość tych oprawek, tak?
Tak, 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 mniej więcej tak.
Robimy? Dobra.
Mogą być trochę cieńsze, bo to chodzi tylko o same promyczki.
No tak.
Ja wytnę może 3 takie.
Mhm. Mhm. My mamy po angielsku aż dwa słowa na promyki, wiesz?
Tak?
Możemy mówić rays albo możemy mówić beams. To są takie dwa, rays albo beams.
Raise. Mhm.
Dobra.
I składamy te paseczki nasze na pół, przecinamy.
Mhm. Wszystkie naraz?
Jeżeli damy radę nożyczkami, to możemy oczywiście.
Dobra. Okej, to będzie szybciej wtedy.
Szybciej będzie, tak? I jeszcze te nasze paseczki na pół, czyli chodzi nam o takie, żeby były
Takie malutkie prostokąciki nam z tego wyjdą.
takie malutkie prostokąciki.
Mm.
Tutaj niech się kamera wyostrzy, czyli takie. I wszystkie te nasze paseczki ucinamy w takie mniejsze paseczki.
Mhm. Mhm. No dobra. Ale numer, wyprzedziłam cię raz.
Udaje się. No właśnie.
<laughs> Słuchajcie, zdarzają się i takie rzeczy w naszym pięknym królestwie.
O właśnie, nie raz pewnie.
Ale fajnie. To będzie dużo promyków z tych paseczków.
I teraz składamy te nasze małe paseczki na pół
Mhm. Mhm.
i tak trzymając, jakby odginamy, żeby stworzyć właśnie taką zakładkę do przyklejenia.
Mhm. Czyli tak jak dzióbki na przykład zaklejaliśmy z jednej strony, to tu z obu stron musimy tak zrobić.
Takie, tak, tak. I bierzemy i przyklejamy
Mhm.
na ten nasz okular w tym właśnie w ten sposób, że tak, tu jeden promyczek, za chwilę będzie drugi, trzeci, czwarty.
Mhm. Mhm. Ale fajne.
Bardzo mi się podobają. No to będziemy teraz, możemy sobie powiedzieć I'm sticking.
I'm sticking.
No właśnie, bo przykleją.
I kolejny. Dobrze. W jakichś tam odstępach, tak żeby to właśnie takie promyczki stworzyć. I kolejny będzie promyczek.
Tak sobie pomyślałam przez moment, nie wiem, czy mogę cię zapytać, tak jak sobie wyobraziłam, że może nie wszystkie dzieci mają aż tak dużo tych żółtych kartek, ale przecież zachody słońca są bardzo kolorowe, to może można różne wykorzystać do tego.
Tak, można. Wydaje mi się, że te okulary słoneczne mogą być naprawdę w różnych kolorach.
Tak.
Ja jestem w ogóle ciekawa, jak dzieci będą przysyłać zdjęcia właśnie w tych okularach.
No.
My też sobie zrobimy na koniec.
Oczywiście, zrobimy sobie zdjęcie.
No nie?
Tak zwane selfie sobie zrobimy.
W naszej komnacie twórczej z takimi okularami słonecznymi.
Oczywiście.
No bo ta pogoda dzisiaj nie jest właśnie taka słoneczna, więc okulary słoneczne się przydadzą.
Nie, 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 nie. Bardzo, bardzo.
O, no i właśnie, ja już mam.
Ale czas.
O właśnie, o może tu jeszcze jeden by się zmieścił. I trzeba drugi jeszcze obkleić, no bo przecież nie może być jeden.
No właśnie. No, to byłby wtedy monokl.
A,
Taki, tak się kiedyś nazywało, jak nie wiem, czy z filmów takich na przykład z początku XX wieku kojarzycie, albo z różnych bajek, że panowie czasami nosili taki jeden okular w jednym oku, to był monokl.
monokl.
No właśnie.
Ty już jak ci idzie? Już masz?
No właśnie nie, no ja tak za gęsto tu zrobiłam i teraz, ale ja sobie popatrzę, wiesz, na twoje i się zainspiruję i będę później kończyć w domu.
Aha.
Pewnie.
Dobrze, więc tu ja przyklejam właśnie troszkę rzadziej.
Tak, a ja właśnie za gęsto to chyba przykleiłam, ale nic to, słuchajcie, paluszki mi się ćwiczą i tak sobie o.
Czy jak było ten promyczek?
Promyczek to mógł być beam albo ray.
Bim?
Tak, a który ci się bardziej podoba?
Bim to tak fajnie.
Beam, beam, no właśnie.
Bim.
Beam to jest taki, tak, jak nasza buzia, powiemy, że jest beaming, to jest taka rozpromieniona cała.
Bim. Aha. Czyli Maksia jest taka.
O, zdecydowanie. Maksiu cały jest w ogóle beaming, tutaj tak myślę.
A. I ciocia Inga też, no nie?
O, bardzo, bardzo.
Bo ona dzisiaj jest taka słoneczna.
Ja właśnie sobie myślałam, że dzisiaj ciocia Inga jest Sunny Inga. Taka słoneczna Inga, Sunny Inga.
Sany. Mhm.
No właśnie.
Patrz, ja już tutaj powoli kończę.
Dobrze, dobrze. Ja tutaj gonię cię i obserwuję bardzo uważnie.
Powiem, co zrobimy dalej, bo teraz właśnie mamy takie rozklejone po prostu,
No właśnie. <laughs> Przepraszam was, ale Maksiu tutaj wygląda, jakby <laughs> robił wyścigi po całym przepięknym królestwie.
bo on jest takie rozpromienione.
On, jego już rozsadza ta energia <laughs> słoneczna od środka, tak myślę.
Mhm.
Dobrze, to co dalej?
I teraz tak, musimy Zrobimy najpierw naszą podstawkę na nosek.
Mhm, czyli taki mostek.
Taki mostek. I on raczej nie powinien być taki bardzo duży, czyli ucinamy kolejny paseczek, ale żeby był trochę stabilniejszy, to oczywiście zrobimy nasz motyw klejenia papieru ze sobą, czyli jak mamy <laughs> nasza sztuczka, czyli jak mamy paseczek, przeklejemy, jakby skleimy go klejem, żeby był po prostu troszkę grubszy.
Dobra. Mhm. Naszą stałą sztuczkę. <laughs> Tak. Mhm.
O. Czyli już mamy trochę grubszy.
Dobrze. Dobra.
I możemy właśnie tak z jednej strony przykleić w naszym jednym
Że w oprawce z jednej strony.
oprawce, tak. I za chwilę dokleimy z drugiej i właśnie tutaj będzie taki odstęp na nosek.
Ale fajny. No to właśnie wtedy można dostosować sobie, jak ktoś ma duży nosek, to robi duży.
Tak. Jeżeli mamy, możemy sobie sprawdzić, tak?
Mhm. Mhm.
O, właśnie. Ja mam taki, więc taki mi powinien wystarczyć.
Dobra. Jakiś taki, tak, nie, <laughs> to nie w tę stronę trochę. Tak? I tutaj teraz będziemy dobrze.
O tak, tak. I przyklejamy z jednej strony ten kawałek paseczka
Okej, dobrze. Mhm. Dobrze.
i z drugiej.
Słuchajcie, każdy z nas zdobędzie dzięki cioci Malwie dzisiaj zawód optyka.
Mhm.
Jesteśmy sunny. <laughs> Jesteśmy wszyscy sunny, słoneczni i będziemy jeszcze do tego mieć dodatkowy zawód. Kurczę, nie wiem, czy nie przeceniłam trochę tego swojego noska, ale taki filigranowy. Myślisz, że będzie dobrze?
Dobrze, dobrze.
Dobrze, okej, okej.
No. Dobrze, bo jak za duże, to też nie bardzo.
Mhm, okej, dobrze.
No to czyli tu nam się tak rusza. Jeszcze tutaj podkleję, bo tu za mało dałam.
Mhm. No, widzicie, robienie oprawek to nie jest taka prosta sprawa.
Czyli tak.
Okej.
Mamy sobie już to. I teraz musimy skleić nasze kółeczka.
Mhm. No tak, bo musimy mieć przez co patrzeć przecież.
I bierzemy, tak jak zawsze, bierzemy taki kawałek papieru, żeby skleić z tej strony i z tej. Tylko właśnie tak trzymając.
Mhm. Okej. Czyli znowu jakiś paseczek musimy wyciąć.
Znowu oczywiście jakiś paseczek na jedną i na drugą stronę.
A. Super.
Możemy też go trochę skleić, będzie wtedy mocniej.
Czyli znowu na pół. Mhm.
Tak, i sklejamy, bo on będzie wtedy stabilniejszy.
Dobra. Dobra.
O. I najpierw sobie najlepiej z jednej strony przykleić właśnie i tak przytrzymać, żeby się właśnie trzymało.
Dobra. Już ci zaraz daję, bo chyba ten jeden tylko tak nam się tutaj... O, działa dobrze.
A ten nie? Klei?
A zobacz, tam chyba już go brakuje trochę.
O, trochę jeszcze wykończę.
No, tak. <laughs>
Wykończę. Więc tak, przyklejamy.
Dobra. Aha.
Tak.
Dobrze, możesz.
Tak, ja właśnie tutaj próbuję, czyli od środka teraz sobie przyklejam.
Tak.
To tu już przykleiłam.
Mhm.
A co teraz dalej?
Tak. I teraz tak składamy ten nasz okular, żeby do samego końca doszedł.
A, dobra.
I jak tam jest klej, to mocno trzymamy.
Dobra. To ja chyba nie z tej strony pokleiłam, wiesz?
Aha, z drugiej to tam.
Tak, tak. To muszę sobie posmarować z drugiej, a tamto mi wyschnie. Nie, nie wiem już.
Czekaj, pokaż, ja ci wytłumaczę teraz.
Wiesz co? O, zobaczcie, ciocia Malwa.
Bo ty zły okular kleisz.
A właśnie, bo mi się prawa z lewą pomieszały.
Bo ty tu i powinnaś skleić z tym.
<laughs> Tak. Czyli ja dobrze posmarowałam na początku, tylko źle skleiłam.
Tak. Tak, czyli jakby trzyma, ale to może dzieci też dobrze, że nie mogły się im pomylić, bo to chodzi o to, że właśnie, o,
Tak. No właśnie, widzicie? Tak. Z tej strony, gdzie przyklejamy paseczek, tam też sklejamy okular.
tak, tylko właśnie trzeba to przytrzymać klejem, tak?
Dobra. To ja już tutaj robię sobie takie imadło z paluszków i trzymam sobie.
Tak.
O.
Mhm.
Tak, słuchajcie, o, widzicie? Też mi się trochę pomyliło, ale już trzymam. Dzięki ciocia Malwa uratowała sytuację.
Tak, tak.
My sobie tutaj kleju, kleju, a ja was zapytam, jaka jest wasza ulubiona modlitwa, bo dzisiaj wszystkich o to pytamy.
Tak. Tak.
Mhm. Mhm. Ja pierwsza?
Malwinko, jaka jest twoja ulubiona modlitwa?
<laughs> Moja ulubiona modlitwa.
Masz jakąś jedną, czy może dużo?
Mam różne też modlitwy ulubione. Też pamiętam od dzieciństwa bardzo lubiłam różaniec z moją mamą odmawiać. I dalej go też lubię odmawiać, ale też bardzo lubię ignacjański rachunek sumienia. To jest taka modlitwa.
Ciekawe, czy ktoś wie, o co chodzi, Malwinko.
No to jest taka wymyślona przez świętego Ignacego modlitwa.
Ach, to on tu u nas już był i został, jak pamiętacie, i święty Ignacy jest z nami w Królestwie.
Tak. I on właśnie sobie tak lubił, właśnie to jest taka bardzo piękna modlitwa, bo ma 5 kroków i najpierw trzeba podziękować Panu Bogu i jest za dużo rzeczy można dziękować. Później trzeba prosić o to, żeby Pan Bóg dał nam światło, żeby zobaczyć ten dzisiejszy dzień. Później się zastanawiamy, jak ten dzień wyglądał. Jeżeli było coś właśnie takiego, za co możemy Pana Boga przeprosić, to go przepraszamy. I później prosimy o to, żeby na ten następny dzień mieć dużo siły, żeby móc kochać, przebaczać i
To chyba dlatego ciocia Malwa ma ciągle siły wymyślać nowe, fantastyczne pomysły plastyczne, że wieczorem Panu Jezusowi też oddaje następny dzień zawsze.
Tak.
To jest bardzo dobry pomysł.
Pewnie tak.
A ciocia Kami ma jakąś ulubioną?
Ha, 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 ha. No właśnie, ja tak myślałam o tym, bo tak podejrzewałam, że możesz przyjść do nas z tym <laughs> pytaniem. Ja chyba na chwilę obecną bardzo lubię różaniec, dlatego że lubię się modlić, bo mało się spotykamy z osobami, które znamy z naszej wspólnoty, a na różańcu zawsze drugi raz jeszcze widzę ciebie i ojca Remiego i moje dziewczyny bardzo też lubią się z wujkami i ciociami modlić i tak na nowo odkryłam, że różaniec jest ekstra.
O!
Ale powiem wam jeszcze, że ja bardzo w ogóle lubię się modlić w towarzystwie ikon. Tak jak na początku z ojcem Remim rozmawialiście sobie, że można sobie wziąć coś, co nam pomoże w modlitwie, to ja uwielbiam modlić się z ikonami. Uwielbiam.
Słuchajcie, drugi raz pojawia się temat ikon, Malwinko.
Ikon.
<laughs>
Musimy pomyśleć.
Chyba się nie wymskniemy i chyba zrobimy taką ikonę przepiękno-królestwową.
Przypadek? <laughs> Raczej nie.
Jakoś to pomyślimy, prawda?
Tak.
Musimy, tak, ikona Przepięknego Królestwa.
Tak, tak.
Tak, musimy coś takiego pomyśleć, to prawdopodobnie się wydarzy.
Mhm. Tak.
Czy my już, ach, jesteśmy już po sklejeniu
Prawie, prawie.
Jesteśmy już tak.
dwóch okularów. Zostały nam oprawki.
Tylko,
Ja może jeszcze raz
no właśnie,
Zauszniczki nam zostały.
zademonstruję.
zauszniczki.
Tak.
Proszę bardzo, będziemy wyglądali tak wspaniale
O.
Ja mam na razie tak na moim nosie, ale
w piątek.
U mnie na razie jest tak, wiecie, czasem słońce, czasem deszcz.
O! Tada!
<laughs> Bo na razie jeszcze nie mam promyczków, ale dorobię sobie.
To teraz robimy te wspaniałe utrzymywacze na uszach.
to teraz dokładnie, więc oczywiście robimy naszym starym sposobem zaginania papieru, żeby był troszkę mocniejszy.
Tak. Czyżby paseczki?
Czyżby paseczki? Oczywiście robimy paseczek tak na krótszego, wystarczy nam, tak.
Dobrze. A wzdłuż dłuższego czy krótszego, tylko powiedz? Krótszego, dobra.
I zaginamy go tak na raz, dwa, trzy, na 4 razy.
Mhm. Okej.
Wycinamy.
Dobra. O, to ja sobie policzę. 1, 2, 3, o, jakiś krzywy ten 3, 4. A musimy skleić na końcu, tak jak sklejaliśmy, czy nie?
Tak, i sklejamy, bo wtedy jest on silniejszy, ten papier.
Dobra. Aha.
Taki, że się nam będzie trzymać, jak chcemy, żeby nam utrzymał się na uszach.
Dobra. Ekstra. O.
Więc...
Ach, bo ty najpierw wyciąłeś, a później sklejasz. No dobra, to ja robię odwrotnie.
Ale to możesz tak, oczywiście.
Mogę tak też? Dobra, dobra, dobra.
Tak, możesz tak, no. Można tak i tak.
Okej.
Każdy niech sobie... A teraz, która była ta dłuższa? A muszę zobaczyć. <laughs> To w tą stronę. I drugi też, żeby nam było na drugie ucho.
Dobrze. Dobrze. Mhm. No tak, bo mamy zazwyczaj dwoje uszu, więc to
No właśnie.
tak to bywa.
3 i 4.
Mhm. Sobie tnę, tnę, tnę. Dobra.
I za chwilę już, no mówię, to już jest ostatni etap naszych okularów.
Mhm.
O, tu jest nawet tak.
Fantastycznie.
Więc sklejamy sobie to.
No. Ja myślę, że chętnie zobaczyłabym zdjęcia ciociu, jak całe rodziny mają takie okulary. Mama w okularach, tata w okularach, całe rodzeństwo.
To byłoby ekstra.
A my jeszcze chyba mogłybyśmy zrobić, ja się nawet mogę poświęcić i mogę to ja zrobić dla ojca Remiego, takie okulary.
Tak, możemy zrobić.
Przecież on w piątek też musi być jak nasze słoneczko, no.
O tak, właśnie.
Zdecydowanie. Ale ciocia już ma, ja sobie tnę, więc co tam się dzieje?
Ty już sobie masz. Więc wystarczy, jak mamy nasze...
Fajnie. Mhm.
Tylko tak, trzeba uważać, że pamiętajmy, jak mamy ten nosek, na nosek, to żeby on był w dobrym kierunku, żeby był właśnie nie tak, znaczy nie na odwrotnie, bo wtedy jest...
Mhm. Tak. Wychodzi na taka łódeczka, która się kiwa i spada.
Tak, więc musimy sobie zobaczyć, czy to jest ten dobry nosek. Jeżeli on jest, to wszystko jest ok.
Tak. Dobra, mamy to.
Tak.
O.
Dobra.
Będziemy sobie, możemy przykleić nasz właśnie ten paseczek wewnątrz tutaj naszego okularu i możemy sobie też zobaczyć, jeżeli jest za długi ten okular, możemy go też po prostu zgiąć, tak, żeby nam, tak jak właśnie mamy, możesz sobie zobaczyć i uciąć je.
Mhm. Ale fajnie. Mhm. Mhm. Zagiąć. O, i ja właśnie tak, no właśnie widzisz, pomyślałam, że sobie dopasuję ten zausznik z moich przeciwsłonecznych i zobaczę, gdzie powinnam go zagiąć.
Tak. Więc wystarczy właśnie przykleić, sprawdzić, jaka jest ta odległość i wtedy możemy właśnie zgiąć nasz okular, uciąć, jeżeli jest niepotrzebny fragment i zaraz już minuta i zaraz będzie pewnie gotowy.
Dobra. Mhm. Tak. Super. Super. Mhm. Mhm. Dobra. Tak. A ja tak sobie pomyślałam teraz, jakby ktoś miał akurat przerwę chyba w tym miejscu, to mógłby zszywaczem sobie też wzmocnić go troszeczkę, nie?
Tak. Można też, więc to mówię.
Tak. No. Okej.
Kawałek przyklejam i zaraz odetnę, zobaczę.
Ekstra. A ja sobie później na zausznikach dorysuję jakieś serduszka, bo lubię serduszka.
Można go jakoś jeszcze też ozdobić.
Mhm.
Czyli tak, przyklejamy w środku, wymierzamy jaki on ma być długość i tak po prostu zaginamy w dół
Dobra. Słuchajcie, jest grubo. O. Mhm. Dobra. Zaginamy sobie.
i ucinamy niepotrzebny ten...
Mhm.
Oj, przepraszam.
Końcóweczkę. Nie, też przepraszam.
Tak, czyli już.
Dobra. W którą to stronę zagięłam?
I tam sobie muszę założyć za uszy, tylko ja mam jeszcze właśnie mikrofon i mi ciężko, ale
Mhm. Tak. Ciocia ma mikrofon i obfite włosy.
i ciężko tam trochę wejść, ale już udało się.
Tak, dobra. Udało się.
Jest. Oj.
O, ale jazda.
Uff.
Jest naprawdę konkrecik, słuchajcie. U mnie, ja mam jedno słoneczko, a drugi taki, wiecie, prawie słoneczko.
Ty masz jedno słoneczko?
<laughs> Zrobię z niego zaraz słoneczko, ale bardzo mi się to podoba.
Zaraz zrobisz słoneczko. Super. No to wydaje mi się, że mam nadzieję, że wszystkie dzieci będą teraz, mimo że jest brzydka pogoda, nie można wychodzić na dwór, to można mieć słoneczne okulary i mieć słońce w sercu i na twarzy i w domu.
Bardzo mi się to podoba. Tak. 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 I w domu. Tak. A pamiętasz, jak to były te słoneczne okulary?
Super.
Co myśmy tutaj? Sunny glasses, sunny glasses, sunny glasses.
Sunny glasses. Sunny glasses. I ten promień to był beam ray.
Beam albo ray. Mhm, tak jest.
I co jeszcze musimy powtórzyć dzisiaj?
Dzisiaj, co my jeszcze mówiliśmy?
Okulary. A okulary przeciwsłoneczne?
Okulary, no to sunglasses wtedy, bo są takie, które przed słońcem nas chronią.
Sunglasses.
To są sunglasses wtedy. Same okulary to glasses.
Glasses.
Mam nadzieję, że udało się Wam zrobić piękne okulary słoneczne, okulary wiary też. Ja tak chętnie dodaję tę sprawę od błogosławionego Edmunda i teraz pomodlimy się przez jego wstawiennictwo o mocną wiarę w naszych serduszkach i w Waszych. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Błogosławiony Edmundzie, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Ściskamy Was. Nie zapomnijcie o modlitwie codziennie w czasie wakacji. Idziemy do Pana Jezusa jeszcze bliżej. Pa, pa!
Pa, pa!